Dzisiaj na stoisku C zero pięć na targach stom prezentujemy całą gamę maszyn, zaczynając od maszyny poziomej Kitamura H X czterysta, poprzez automatyzację i to w dwóch wersjach, w dwóch smakach i dwóch kolorach, czyli A B B Flex Loader, automatyczny system, e, wizyjny rozpoznający pozycję i umiejscowienie detalu oraz cobot, który później uzbraja, e, w nasze przedmioty obrabiane znakowarkę Sisma. Mamy troszeczkę elektroerozji, Mitsubishi M V tysiąc dwieście R, jeden z fajniejszych modeli tej marki. Dwie Nakamury, czyli prawdziwe Japończyki, e, wersję W T dwieście pięćdziesiąt seria druga, czyli maszynę dwukanałową, dwugłowicową, dwuwrzecionową. Tak naprawdę dwie maszyny zamknięte w jednej. To jest produkt, który zawsze musimy pokazać, bo jest to jedna z fajniejszych maszyn, jakie w ofercie posiadamy. E, naturalnie Nakamura A S dwieście L. Premiera w Polsce, bardzo dobra cena, do bardzo dobrej jakości, japoński producent, oś Y w standardzie, napędzane narzędzia i oczywiście przeciwwrzeciono. Automat szwajcarski Tornos G T dwadzieścia sześć, jednocalowy automat, no bo kto lepiej zrobi automat szwajcarski niż sami Szwajcarzy, oraz Haas, no bo nasza firma Haasem stoi, Haas V F trzy S S, model bardzo popularny, model bardzo znany, natomiast dalej mający kilka cech, które mogą zadziwić. I oczywiście cała oferta niemaszynowa, chłodziwa, imadła, głowice, oprawki, oprogramowanie C A M i tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne do prowadzenia firmy związanej z obróbką skrawaniem. Jak widać na targach, najbardziej popularnym elementem, który teraz wszyscy pokazujemy, jest automatyzacja. Dlatego my też postawiliśmy na wygrodzoną kratkę, w której połączyliśmy dwa zupełnie osobne systemy robotyczne, dlatego że kolejnym etapem po pełnej cyfryzacji, którą już mamy tak naprawdę przeprowadzoną, kolejnym krokiem więc będzie na pewno wprowadzenie automatyzacji wszędzie, gdzie będzie to możliwe. Wszędzie, gdzie będziemy mogli zastąpić operatora, który wykonuje nudne i powtarzalne operacje robotem, ten operator będzie mógł wykonywać znacznie lepsze rzeczy i zarabiać znacznie lepiej dla firmy, niż tylko przerzucając detale z miejsca na miejsce. Targi kojarzą się oczywiście ze sprzedażą, no bo nie oszukujmy się, do tego służą, żeby te maszyny pokazać i sprzedać, ale my tutaj też stawiamy na troszeczkę inne działania. My tutaj stawiamy na rozwiązywania problemów klientów. Jeżeli ktoś ma problem, może do nas przyjść. Na stoisku zawsze jest grupa technologów, która, miejmy nadzieję, będzie w stanie pomóc z rozwiązaniem problemów zarówno technologicznych, jak też programowych, jak też związanych z oprogramowaniem typu C A D C A M. Ponadto oczywiście realizujemy wszelkiej maści sympozja w naszych centrach technologicznych rozmieszczonych w całej Polsce, a już w maju otwieramy nowe duże centrum na południu, natomiast szczegóły tak naprawdę podamy dopiero, kiedy będziemy mieli gotowy termin. Więcej informacji oczywiście znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka abplanalp kropka p l, jak też w serwisie YouTube, wyszukując kanał C N C Krok po Kroku. Zapraszam.